siódmego stycznia bieżącego roku minister finansów wydał rozporządzenie w sprawie odroczenia terminu płatności zaliczek na podatek dochodowy od osób fizycznych. Podstawę prawną tego rozporządzenia stanowił artykuł pięćdziesiąty drugi Ordynacji podatkowej. Tak jak Państwo doskonale wiecie, rozporządzenie zostało sceptycznie przyjęte przez rynek. Ale niezależnie od tego, jakie są istotne, podstawowe założenia tego rozporządzenia. Po pierwsze, to rozporządzenie dotyczy stosunku pracy, emerytur, rent i umów zlecenia. Po drugie, jeżeli idzie o górną kwotę z umowy o pracę, z umowy zlecenia, do której to rozporządzenie się odnosi, to jest dwanaście tysięcy osiemset. I wreszcie po trzecie, to rozporządzenie dotyczy tylko tych przypadków, tylko tych podatników, u których zaliczki obliczone po nowych przepisach byłyby wyższe niż zaliczki obliczone po przepisach starych. Uwaga, jaka jest istota tego rozporządzenia, jaka jest myśl? A mianowicie, mówiąc konkretnie, trzeba będzie e, prowadzić podwójne listy płac, trzeba będzie obliczać zaliczki po przepisach nowych i po przepisach starych. Czyli uwaga, zaliczka, która powinna być odprowadzona do Urzędu Skarbowego, to zaliczka po przepisach nowych, czyli z uwzględnieniem nowej kwoty wolnej od podatku, bez uwzględnienia odliczenia składki na ubezpieczenie zdrowotne, z uwzględnieniem ulgi dla klasy średniej, jeżeli z niej nie zrezygnowano. Natomiast uwaga, ta zaliczka będzie odprowadzona do Urzędu Skarbowego tylko do wysokości zaliczki obliczonej po przepisach starych, czyli ze starą kwotą wolną od podatku, czyli z odliczeniem składki na ubezpieczenie zdrowotne i oczywiście bez uwzględnienia ulgi dla klasy średniej, albowiem wtedy jej nie było.